To jest konferencja Drogi do Niepodległości z referatami uczestników wydarzeń i też historyków, którzy badają to od strony zachowanych dokumentów. W tej chwili oddaję głos pracownikowi warszawskiego I P N, panu doktorowi Janowi Olaszkowi, który przedstawi referat na temat wprowadzenia stanu wojennego. Proszę, panie doktorze.
Dziękuję bardzo. Tylko drobne sprostowanie. Niestety jeszcze nie jestem doktorem. Mam nadzieję, że prędzej czy później się to zmieni. Tak, ja zostałem poproszony o wygłoszenie referatu na temat wprowadzenia stanu wojennego, co ma być takim, jak rozumiem, wprowadzeniem do dalszej części konferencji, gdzie będzie mowa o historii Solidarności w konspiracji, historii Solidarności Walczącej w konspiracji, czy innych organizacji opozycyjnych. Proszę Państwa, dzwonek do drzwi w środku nocy, wtargnięcie funkcjonariuszy S B i milicji, zatrzymania, czołgi na ulicach, poranne przemówienie Wojciecha Jaruzelskiego. To wątki niemal stale obecne w opowieściach o nocy z dwunastego na trzynastego grudnia osiemdziesiątego pierwszego roku, kiedy, kiedy w Polsce wprowadzono stan wojenny. Wówczas władze zdecydowały się na likwidację wielomilionowego ruchu Solidarności. Krok ten poprzedziły wielomiesięczne przygotowania. Spacyfikowanie społeczeństwa rozważano właściwie od samego początku Solidarności, od strajków, od strajków sierpniowych. Przez pewien czas po powstaniu Solidarności władze P R L u rozważały wpisanie tego związku w ramy istniejącego systemu. Ten jakby pomysł miał polegać na wy-, wyeliminowaniu działających, współtworzących Solidarność działaczy opozycji, którzy odgrywali w związku dużą rolę. Wydaje się jednak, że komuniści zdawali sobie sprawę z braku szans na sukces takich działań i rozwijający się jesienią tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku konflikt powodował kolejne dyskusje nad zastosowaniem wobec Solidarności wariantu siłowego, wprowadzenia stanu wyjątkowego czy też stanu wojennego. Te plany rozwijano wraz z narastającym konfliktem w ciągu osiemdziesiątego, jesieni osiemdziesiątego roku i roku osiemdziesiątego pierwszego. Od strony organizacyjnej plany były gotowe już wiosną osiemdziesiątego pierwszego roku. W marcu osiemdziesiątego pierwszego roku powstały listy, na podstawie których przeprowadzono akcję internowania w momencie Wprowadzenia stanu wojennego. Jak wynika z dokumentów, władze P R L-u, przygotowując operację wprowadzenia stanu wojennego, rozważały trzy warianty przebiegu tej operacji. Pierwszy zakładał niemal zupełne podporządkowanie się społeczeństwa działaniom władz. Drugi wariant rozpoczęcie niewielkich protestów na terenie zakładów pracy. Ostatni, najgorszy z punktu widzenia władz, przewidywał wybuch powszechnego protestu, który zmusiłby wojsko i milicję do bezpośredniej walki. W tym wypadku polskie kierownictwo nie wykluczało możliwości skorzystania z pomocy wojsk Układu Warszawskiego. Przez ten okres karnawału Solidarności na kierownictwo P Z P R naciskali przywódcy sowieccy, którzy domagali się zlikwidowania Solidarności. Jednocześnie tę antysolidarnościową politykę władz podgrzewali komuniści z Czechosłowacji i N R D. Jak wynika z badań archiwalnych, wbrew wersji prezentowanej przez generała Jaruzelskiego i pozostałych członków kierownictwa P Z P R, władze sowieckie nie były skłonne do przeprowadzenia interwencji zbrojnej w Polsce. Od grudnia osiemdziesiątego roku członkowie sowieckiego kierownictwa dążyli do rozwiązania kryzysu w Polsce bez pomocy zewnętrznej, jednocześnie wywierając ciągle presję na polskich przywódców, by zwalczyli kontrrewolucję, jak to wówczas określano Solidarność. Jak wiemy, pamiętamy, w ciągu osiemdziesiątego pierwszego roku następowały kolejne etapy tego konfliktu władz z Solidarnością. Sytuacja w Polsce z kolejnymi miesiącami zaostrzała się. Jakimś ważnym etapem na drodze do wprowadzenia stanu wojennego było zmiana jesienią osiemdziesiątego pierwszego roku pierwszego sekretarza K C P Z P R Stanisława Kani, który był przeciwnikiem wprowadzania stanu wojennego, na generała Wojciecha Jaruzelskiego. Wówczas już o wprowadzenie, wprowadzenie stanu wojennego było kwestią raczej tygodni niż miesięcy. Wyznaczenie terminu operacji wprowadzenia stanu wojennego z dwunastego na trzynastego grudnia, czyli z soboty na niedzielę, nie było przypadkowe. W niedzielę nie pracowała większość zakładów, nie było więc zagrożenia, że tego samego dnia wybuchną strajki. Jednocześnie w Gdańsku y, trwało posiedzenie Komisji Krajowej, gdzie zebrali się najważniejsi działacze Solidarności, co stanowiło duże y, ułatwienie dla zatrzymania tych wszystkich osób w jednym momencie. Y, to posiedzenie Komisji Krajowej zakończyły słowa wypowiedziane przez prowadzącego obrady Mirosława Krupińskiego do Andrzeja Słowika z Łodzi, Nie kracz Słowik. Oni jeszcze nie wiedzieli wtedy, że to krakanie jakby dość dobrze może oddawać to, co niedługo się stało, kilka godzin później. trzynastego grudnia osiemdziesiątego pierwszego roku Rada Państwa P R L wprowadziła stan wojenny. Jak wiemy, było to działanie niezgodne z prawem P R L. Według Konstytucji Rada Państwa nie mogła podjąć takiej decyzji w czasie trwania sesji Sejmu. Faktycznie członkowie Rady Państwa jakby przegłosowali decyzję podjętą już wcześniej w innym gronie. W gronie kierownictwa partyjnego i państwowego, grupy działaczy partyjnych oraz wojskowych skupionych wokół generała Jaruzelskiego. Spośród członków Rady Państwa jedynie Ryszard Reif sprzeciwił się i nie chciał, nie chciał głosować za wprowadzeniem stanu wojennego. Formalnie w stanie wojennym zarządzać państwem miała Wojskowa Rada Ocalenia Narodowego, w skład której weszła grupa wojskowych w stopniach generała lub pułkownika. Rzeczywista jednak władza była w rękach, przede wszystkim w rękach Wojciecha Jaruzelskiego, który jakby jedna osoba stała na czele wszystkich najważniejszych, najważniejszych instytucji. Ważnymi osobami w państwie były też osoby współtworzące tą grupę, grupę wówczas rządzącą P R L-em, nazywaną chociażby w dziennikach Mieczysława Rakowskiego dyrektoriatem. W jej skład wchodził też generał Czesław Kiszczak, generał Florian Siwicki, Mieczysław Rakowski, Stefan Olszowski czy Kazimierz Barcikowski oraz kilku innych, innych działaczy. Pierwsze zatrzymania, internowania rozpoczęły się jeszcze przed północą trzynastego grudnia. Internowano większość przebywających na gdańskim posiedzeniu przywódców Solidarności. Zastosowanie tej formy represji, jaką było internowanie, umożliwiało pozbawienie wolności na podstawie decyzji administracyjnej. Pierwszej nocy stanu wojennego internowano trzy tysiące osób. Ten proces, jakby sam przebieg zatrzymy-, zatrzymywania osób internowanych często miał dość brutalny przebieg. Zdarzało się, że drzwi wyważano łomami, zabierano osoby, które właściwie nie wiedziało, co się z nimi stanie na oczach ich rodzin. Jak wynika ze wspomnień osób internowanych, wielu z nich obawiało się wywiezienia z kraju, co wynikało jakby z tych polskich doświadczeń wcześniejszych pokoleń, chociażby z czasów, z czasów zaboru. Moment zatrzymania nocą trzynastego grudnia był dramatycznym doświadczeniem dla wielu rodzin będących świadkami tej operacji, która miała brutalny przebieg. W trudnej sytuacji znalazły się rodziny. Przez pierwsze dni, a nawet tygodnie nie znały one miejsca pobytu swoich bliskich, a potem wiele, wiele z nich, często były to kobiety z dziećmi, musiały jechać setki kilometrów, aby uzyskać krótkie widzenie w obozie internowania. Wśród osób internowanych rodzin zdarzały się takie sytuacje, w których Zatrzymanych, internowanych zostało oboje rodziców, w związku z czym dziecko pozostawało bez opieki. Internowane matki zmuszano do pozostawienia, do umieszczania dzieci w domu dziecka. Często było to elementem nacisku na, na internowane kobiety, żeby podpisały zobowiązanie do lojalności, tak zwaną, tak zwaną lojalkę. Internowani trafiali do przygotowanych wcześniej ośrodków rozlokowanych w całej Polsce. Część z nich zorganizowano na terenie więzień. Obok działaczy, działaczy Solidarności i działaczy związanych z opozycją internowana została też niewielka grupa działaczy partyjnych, jakby z poprzedniej ekipy Edwarda Gierka, co było takim krokiem propagandowym, pokazującym, że partia rozlicza się nie tylko ze swoim przeciwnikiem, ale też z sobą, sobą samą. I tu reakcje Polaków na stan wojenny nie były jednoznaczne. To znaczy, kiedy przypomnimy sobie te trzy warianty, o których mówiłem, to jakby spełnił się ten wariant zakładający takie punktowe ośrodki oporu, natomiast no jak wiemy, to skala protestów była dość daleka od, od strajku powszechnego. Niemniej yy, strajkowały w reakcji na wprowadzenie stanu wojennego zastrajkowało wiele zakładów pracy, chociaż no to jak można powiedzieć, że jak na skalę dziesięciomilionowego ruchu Solidarności ta reakcja nie była tak duża. Wynikało to z jednej strony z tego w jednym momencie zatrzymania, internowania wielu liderów związkowych, z drugiej strony ze skuteczności akcji propagandowej prowadzonej przez władzę. Wielu ludzi rzeczywiście, jak się wydaje, wynika też z badań prowadzonych wówczas, przekonywała ta argumentacja władz. Znaczna część społeczeństwa była zmęczona przeciągającym się kryzysem, czy wierzyła w tę wersję o ewentualności interwencji Z S R R. Protesty odbywały się między innymi w największych zakładach w Polsce, jak Huta imienia Lenina, Huta Katowice, Stocznia Gdańska, Port Gdański, Ursus. Strajkowały nie tylko załogi robotnicze, strajki odbywały się również w bibliotekach, uczelniach, instytutach naukowych czy innego, innego rodzaju zakładach pracy. Większość strajków, które wybuchły w tym pierwszym tygodniu stanu wojennego, zostały bardzo szybko spacyfikowane przez siły wojskowe i milicyjne. Strajkujący na ogół nie podejmowali czynnego oporu. Relacje, które, które znamy osób uczestniczących w strajkach, mówią, że pacyfikacje często miały brutalny przebieg, osoby często były bite przez ZOMO, później już w momencie zatrzymania, czy to w komendzie, czy, czy w areszcie.
Solidarność podjęła próbę jakby stworzenia scentralizo- scentralizowanego ciała, które mogłoby koordynować ten protest, co zresztą wynikało z jej sta- statutu. W pierwszych dniach stanu wojennego ukrywający się członkowie prezydium Komisji Krajowej Andrzej Konarski, Mirosław Grupiński, Eugeniusz Szumiejko i Jan Waszkiewicz utworzyli Krajowy Komitet Strajkowy Solidar- N S Z Z Solidarność, w którym apelowali o udział wszystkich Polaków, wszystkich członków Solidarności w strajku generalnym, domagali się odwołania stanu wojennego i uwolnienia osób zatrzymanych. Historia tego Krajowego Komitetu Strajkowego skończyła się wraz z pacyfikacją, z pacyfikacją gdańskich strajków, jednak część jego członków zdołała, zdołała uciec i rozpocząć działalność podziemną, co, czego jakby jednym ze skutków było powstanie Ogólnopolskiego Komitetu Oporu O K O, a następnie Tymczasowej Komisji Koordynacyjnej. W czasie, w czasie pacyfikacji kopalni węgla kamiennego Manifest Lipcowy piętnastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku po raz pierwszy użyto broni palnej przeciw broniącym się uczestnikom strajku. Czterech górników zostało, zostało rannych. Jeszcze tragiczniejsze skutki przyniosła pacyfikacja słynnego strajku w katowickiej kopalni węgla kamiennego Wujek, gdzie funkcjonariusze ZOMO strzelali do próbujących się bronić górników. W sumie zabito, zabito dziewięciu górników, sześciu zginęło na miejscu, trzech kolejnych zmarło w szpitalu. Kilkadziesiąt osób wówczas zostało rannych. Brutalność władz, y, której jakimś prezentacją, pokazem była pacyfikacja kopalni Wujek z udziałem broni palnej, która, która tak się skończyła, służyła między innymi, jak się możemy domyślać, zastraszeniu społeczeństwa. Niemniej niektóre strajki trwały nadal. Najdłuższy protest miał miejsce w kopalni Piast, gdzie górnicy spędzili pod ziemią ponad dwa tygodnie, w tym też święta Bożego Narodzenia, co pewnie w tych warunkach stanu wojennego było dla nich szczególnie, szczególnie dużym przeżyciem. Wprowadzenie w Polsce stanu wojennego odbiło się dość szerokim echem niemal na całym świecie. Wiele państw wyrażało swój sprzeciw wobec represji podjętych przez władze P R L u wobec Solidarności. Jednocześnie część zachodnioeuropejskich rządów przyjęło wprowadzenie sytuacji, wprowadzenie stanu wojennego w Polsce z ulgą, licząc na to, że skutkiem tego będzie uspokojenie sytuacji, pewna stabilizacja w Polsce. Najbardziej zdecydowana spośród państw zachodnich była reakcja kierowanej przez prezydenta Ronalda Reagana administracji amerykańskiej, która ogłosiła między innymi strajki wobec P R L, sankcje wobec P R L i Z S R R.
W wielu miastach, jakby niezależnie od postawy rządu, w wielu miastach świata społeczeństwa, zwykli ludzie organizowali protesty przeciwko stanowi wojennemu, między innymi przed ambasadami, ambasadami P R L. Szybko też y, s, y, rozpoczął y, swoje funkcjonowanie taki ruch pomocy wobec Polski, y, co trzeba podkreślić, y, pomoc wobec polskiego podziemia i wobec Polaków w ogóle była prowadzona w dość dużej skali. Trzeba, trzeba jakby o tym doświadczeniu pamiętać. Co jest, i na tym chciałbym zakończyć to wystąpienie, początkowo wprowadzając stan wojenny, władze P R L-u nie chciały całkowicie zlikwidować Solidarności. Jakby ich plan zakładał odsunięcie tak zwanych ekstremistów, działaczy opozycji. Chciano stworzyć tak zwaną neosolidarność, taką socjalistyczną solidarność zależną od władz, która nie, w nieznacznie mniejszym stopniu zajmowałaby się polityką. I realizując ten zamysł, Służba Bezpieczeństwa przygotowywała operację Renesans. Solidarność miała występować pod starym szyldem, być czymś zupełnie odmiennym, ciałem już nie niezależnym, tylko zależnym i dyspozycyjnym od władz P R L-u, co oznaczałoby powrót właściwie do, do czasów sprzed powstania Solidarności. I ta operacja nie udała się władzom P R L-u z różnych przyczyn. Niemniej z jedną z nich, i tą chciałbym podkreślić, był opór Lecha Wałęsy, który y, przebywając w internowaniu, y, będąc, nie mając możliwości skorzystania ze swoich doradców, y, nie zdecydował się na poparcie władz, nie wyparł się Solidarności i tu sądzę, że możemy śmiało oceniać, że w stanie wojennym, w tym okresie internowania Lech Wałęsa zachował się bohatersko. Dziękuję bardzo.